Siemaneczko, tutaj Bobix i witam was w pierwszym odcineczku z CraftZ na vertez.pl. Tak, od razu jestem już na arenie, nie witam się od was tam z lobby, ponieważ no od razu mi przyniosłem, myślałem, że będzie jakiś czas, no ale cóż, tak to jest, jak się gra drugi raz w życiu w coś takiego. Kiedyś tam grałem w te CraftZ, War Z i tam jeszcze coś innego było, Infestation czy coś takiego. Więc mniej więcej wiem, na czym to ogarnia, ale nie wiem, czy to jest na pewno tak samo jak tam. Wiem, że to są zombiaki, mam je zabijać i chyba jak dednę, też będę zombiakiem. Wow! Wow, ziomek, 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 spokojnie, okej, dobra, okej, dzięks, dzięks, dzięks. No tutaj jest spoko ziomek, więc razem będziemy polować na zombiaki. Razem z Sandacz, hej. Chodź, Sandaczu, jesteś rybą. Nie lubię ryb, sorry. Powinienem cię zabić, ale ryby niech giną. Kupię sobie jakąś paczkę lejsów. Dobra. Na wszelki wypadek. Ja sobie to zjem. Dobra. Pięknie. Tutaj od razu jak wchodzicie na serwer, to pobierzcie sobie Resource Pack. Nie wyłączajcie tego, ponieważ nie będziecie mieli itemków. Znaczy się będziecie mieli, a nie będziecie mieli takiego czegoś jak ja mam siekierę jakąś strażacką i tak dalej. Kurczę. Nic tutaj nie ma. Tu jest jakiś domek. Trzeba go wyeksplorować. Dobra, no spokojnie. Wyeksplorujemy tutaj domek. Hop. Jest w skrzynce, nic tutaj nie ma. Dobra. Tutaj też nie ma. To możemy lecieć. No spokojnie. Wow, jeżeli ta seria wam się spodoba, to będą odcineczki z niej. Jak najbardziej coś nowego na kanale, ponieważ kurczę, tak co chwilę wrzucam i wrzucam. Oczywiście tamte też wam się podobają, to bez problemu. Tylko kurczę, chciałem coś innego, to właśnie CraftZ Beta, to mówię tak, kurczę, no chętnie nagram. O, dobra, jest ktoś tam, jest ktoś tam. Idziemy go klepać, idziemy go klepać, twoja stara. Mamo! Jesteś w Minecraft! Mama chyba nie słyszy. Wow! O ty, kurde! Ej, patrzcie, nie mogę go bić. Ej, co jest? Co jest? Czemu go nie mogę bić? Dobra, sandacz, ulej go! Co, on nas z łapki pobije? Jaki chłop? Patrzcie, z łapki nas pobije! Z łapki nas pobije, ja mam mało HP, sandacz, pomóż mi! Pomóż mi, sandacz! Sandacz, pomóż mi! Tylko nie sam się nie zamień w zombie. Chleb, bochen. Wujek Bohun, szybko, bierzemy wujka Bohun. Yeah! Mamy przerąbane. Idę szybko stąd, żeby mi się HP załadowało. Mówiłem, że tu nie jest kolorowo. Patrzcie, dwóch zombiaków już nas goni. Oh, god damn it. Fucking hell. Oni tak popierniczają, że szok. Jejku. Bobix sojusz. No spoko, tylko mnie nie bijcie. Ja tutaj jeszcze nie ogarniam, więc wiecie.
Uciekaj, twoja stara, Sandacz, uciekaj, uciekajcie wszyscy, uciekajcie ode mnie. Poszło won, dobra, jeden poszedł. Sandacz, hej, no niestety mieliśmy sojusz, ale musiałem cię zabić. Uff, przeżyłem. Widzicie, trzeba trochę ogarnąć. Dobra, dostałem 6 expa, łącznie za dwóch. Czekajcie, tam nic z nich nie wypadło czasami? Się zawrócę, wiem, że nie powinienem się zawracać, ale... No, naprawdę fajna rozgrywka, podoba mi się. Na beta testów. Nie wiem, o co się rozchodzi, że beta test, jak to wszystko jak na razie tutaj... Jak ja na razie gram drugi raz, to z niczym się nie spotkałem, ale pewnie dlatego, że nie mogę go atakować, a on mógł atakować. To są wina testów tych. Dobra, ja nie będę biegał. Czekajcie, bo słyszę tu gdzieś zombiaka. Ja sobie zjem bohuna. Ty, ty, ty. Ty, ty. A, sojusz, sojusz, dobra, sojusz, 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 spokojnie. Dobra, nie. Przywitał się nas, nie klepał nas, to my go też nie będziemy klepać. Piszcie mi tam w komentarzach, żebym ich klepał, a nie z każdym brał sojusz, no ale kurczę, później mnie wyzywacie, że patrzcie, nie biorę z tobą sojusz. Ej, no dwóch jest, jej, ku, dwóch jest, dobra, to tego będę klepał. No ten mi zaś rzuca itemy, no. <laughs> Nie, dobra, idę sobie, dzięki za itemy, ziom, ale no. Jejku, mam już sojusz, ale to jest dobrze, bo ekipę taką powinniśmy mieć. Ej, czego wy się tam lejecie? Czego wy tam się lejecie? Co to ma być? Dlaczego go zabiłeś? Dlaczego go zabiłeś? Dlaczego go zabiłeś? Co ty zrobiłeś? Dlaczego? Ziomek! No i masz, stałeś się zombiakiem, bardzo ci tak dobrze. Dlaczego go zabiłeś? On tutaj mi z nim pierwszy miałem sojusz, to jest nie fair. Dobra, ja tu zjem, nic mnie tutaj nie opętuje, dobra. Ludzi jest dużo. Bobix, nagrywasz. Tak. Napiszę wam tak, żeby nie było. O. Kill off. Dobra, to jest lepsze. Ale jeszcze mam nóż. Nóż też ma tak samo damage'u, dobra. Nie wiem, na jakiej zasadzie działa to HP, bo kurczę, raz jak jestem full najedzony i mi spadnie tak pół jedzonka, znaczy się ta jedno takie mięsko, pół z tego. I znowu zjem, to mam jedno serduszko i to nie wiem, czy to jest jakiś bóg, czy tak powinno być. No ale cóż, dobra amunicja, ale no broni nie mamy, po prostu beautiful. Dobra, lecimy dalej z koksem. Walczymy dokąd nie przegramy. Będzie odcineczek długi. Przecież nie wiem, jeżeli chcecie, będą te długie odcinki, bo wiem, że z Sześciennego Globu chcecie dłuższe odcinki, ale nie wiem, co tam nagrać już, bo wszystko wybudowałem i tak dalej. Więc po prostu masakra. Może wybiorę się w nową podróż i wybuduję coś nowego. Bo na razie to nie mam pomysłów i nic nie nagrywam. Na hardkorze jeszcze chcę ogarnąć ekipę całą na TeamSpeak. Ogarniamy swój TeamSpeak razem z Diablo i najprawdopodobniej Kupsonem, bo tam Kupson też chciał mieć swój TeamSpeak. Wow! Coś mnie uderzyło, co to było?
Wow! Fucking shit. Ktoś jest niewidzialny? Jakaś niewidzialność mnie zaatakowała albo coś. Powiedzmy, jak jest on screen, ale nie jestem na spawn, sorry ziom, jak przegram. Wow, bo chyba tutaj nie da się jakoś wygrać i wszystkich zmieść, bo każdy cały czas dochodzi do arenek. To nie jest bezpiecznie, kurczę blade. Dobra, zjedz chleb. O, widzicie? O, jeśli tak fajnie doładowało HP. No nie wiem, dlaczego mi tutaj się taki czarny ekran zrobił. Massacration. Dobra. Nic tutaj się nie dzieje, więc jest jak na razie... Uuu. Cieniutko, dobra. Idę tędy. Czekajcie, tam coś jest. Dobra, nie wiem, czy tam czasami już nie było. Expa. O, mam dużo expa, poziom krwi, dobra. Nic mi nie spada, więc jest kozacko. O, fucking shit, dobra, tam ktoś jest. Ogarnąłem, że jak będę krwawił, to muszę kupić bandaż. A nie ogarnąłem, jak pierwszy raz w to grałem. I z DD mówię tak, what the fuck? Krwawiłem, nie kupiłem bandażu. Ty jesteś, Bobix, taki ananasek, że po prostu ananasik z ciebie jest totalny, nie? Tu ktoś biegał przed chwilą, dobra. Chodź, Kamil. Chodź, Kamilu. Chodź, Kamilu! Chodź, Kamilu, co, masz łapkę i mi możesz bić? Nie możesz mnie tak zaatakować, bo ja mam nóż i cię zaatakuję nożem! What the fuck? Wow. Kamil się zamienił w Kamila zombie. Kamilu, spokojnie. Dobrze, brawo, brawo. Tam była skrzynka, ale pewnie Kamil już ją wyeksplorował. Albo ktoś inny. Nie mam jedzenia, super. Pork, pork, chop. Nie mogę? Jak to nie mogę nic kupić? Ej! Dlaczego? Jak mi ktoś wytłumaczy, dlaczego nic nie mogę kupić, a nic nie mogę zebrać, to będę szczęśliwy. Czekajcie, tam był ziomek jakiś, nie mam nic do jedzenia, muszę kogoś zabić, no. Nie możemy przegrać tak szybko. Ale zabiłem dużo ludzi. Dobra. Na spokojnie. Uhuhu. Wiem, że jak grałem na SG, to ludzie pisali mi właśnie, że dużo osób tutaj podobno używa Ray Minimap. I nie wiem, czy Ray Minimap można tutaj używać, bo jeżeli tak, to bym sobie zainstalował, chociaż to jest takim moim zdaniem trochę oszustwo. Bo wiecie, gdzie kto jest, gdzie jakieś są zombiaki, gdzie jest ludź. I nie za spoko. Dobra, wbijemy tutaj, no spokojnie. Wiecie, wyeksplorujemy teren. Czekajcie, dobra, to jest łóżko. Łóżko nam nic nie da. Mogę coś kupić? Nic nie mogę, dobra. Nikogo nie ma. Dobra, ników też nie widzę. Więc na spokojnie, tutaj też łóżko, to jest chyba jakiś hotel. Bobix, nagrywasz? No nagrywam, już pisałem, że tak.
Dobra, no spokojnie. O, tu jest jakieś ciemne pomieszczenie. Nie! Wow! Aha, dobra, to są pułapki. Albo jakieś sale tortur. Sala tortur to nie brzmi zbyt dobrze. Teraz stąd wyjdę. Jest dużo, mnóstwo jest pomieszczeń, naprawdę jest ich mnóstwo. Aha, to jest prysznic, że jak wejdziecie, to was zagazuje i będziecie niczym na wojnie. Dobra, tędy. Dobra, pięknie, pięknie. Hop. Czyli, dobra, to nic nie ma, więc ja sobie spokojnie zejdę. Chciałem zaskoczyć, ale przypomniało mi się, że nie mam jedzonka. Wow. I co do poprzedniejszego odcinka, mówiliście, że tak coś przycina dźwięk i to było spowodowane tym, że zaktualizowałem Action, program, którym nagrywam. I ta jakaś aktualizacja jest zepsuta i musiałem zupgrade'ować, ponieważ przy każdym, co nie nagrałem nawet z pulpitu coś, to tak przerywało dźwięk. Więc to nie przez mój wooden PC, tylko przez ten cały Action. Ale zupgrade'owałem, jest już inna wersja, to co przedtem, jest wszystko pięknie, ładnie. Wow, mamy pełne morze. Fucking shit. Czyli tutaj nikogo nadal nie ma, no cieniutko. Tutaj fajnie by się grało z kimś w koopach, taką, żeby wziąć jakąś naprawdę ekipę i tak ładnie koksić. No mi się naprawdę podoba. Wow, oj, oj, oj. No, muszę jednak zawrócić, bo jak ktoś by mnie teraz wziął od tyłu, hehehe, to widzę Bobixa. Widzisz mnie? No bo to troll. Jak mnie widzisz, to ja cię zabiję, a ty mi dasz łapkę w górę za to, że cię zabiłem. <laughs> Wow. Dobra, na spokojnie. Nie! Fucking shit, mogę zjeść naboje. Dobra, nie biegać, nie biegać. Idź sobie spokojnie, Bobix. Czekajcie, może tu będą jakieś arbuzy i te arbuzy... Nie, bo jeżeli, kurczę, tej pszenicy nie mogłem, to jest chyba tylko na SG z arbuzami. Fajnie by było naprawdę, gdybym mógł te arbuzy wziąć. Było tak na legalu, wiecie. Szybko arbuzik tutaj sobie wstrząchnę go i... Om, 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 om. Czekajcie. Nie, a łapką? Też nie mogę, kurczę. Nic nie mam do jedzenia. No ej, chodź, ktoś zabije kogoś, coś. Whatever. A jest coś pod M, na przykład mapa? Nie ma. <laughs> Może mogłem kupić u kupca, chociaż nie, tam był tylko bandaż był, jako papier toaletowy, coś tam jeszcze i jeszcze. Czyli najprawdopodobniej zaraz zginę, no nie jest kolorowo.
Kurczę, ej. Nie chcę ginąć, może muszę iść na spawn. Gdzieś tu blisko. Bo tam jeszcze chyba da się w jakimś obszarze kupywać, nie jestem pewien. Bobix, nagrywasz, tak! Zaraz mnie ktoś zabije. Ej, wystarczy jak raz napiszecie i się spytacie, jeżeli nie odpowiem, to znaczy, że gram ciężko i nie mogę odpisać. I wtedy nie odpisz, jak nie odpisuję, to znaczy, że gram, nagrywam i tyle. Jak odpiszę, to znaczy, że nie nagrywam. <laughs> Albo nagrywam i się coś dzieje takiego, wiecie. Więc nie trzeba spamować. Dobra. Nikogo tutaj nie widzę. Więc trochę sobie przysprintuję. Wiem, że źle robię, ale chcę jak najszybciej kogoś znaleźć, żeby móc ich ubić. Tylko kurczę, tutaj nikogo nie ma. Halo! What's up, niggas? <laughs> Śmieją się ze mnie, że robię. O, jest! Jest ktoś! Jest ktoś! Idę go łoić! Idę go łoić! Zombie! Zombie laska! Zombie laska. Znaczy się to jest lesek. Lesek, piesek lesek. Czekajcie, wezmę se... Uciekaj! Lagi! Stop! Stop it. Stop it. Lagi. Stop. Wow! Coś mnie bije! Znowu coś mnie zaatakowało, co było jakimś, nie wiem... Promieniowanie czy co? Elo YouTube, cześć! Wow! Fuck! Byłem zombiakiem i byłem sobą, ale przegrałem, no. Massacration. Dobra, jesteśmy na spawnie. Tak wygląda tutaj spawn. Piękny, ładny spawnik. Okej, ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcineczka z CraftZ na vertez.pl, Vertez Hubie. Jeżeli chcecie ze mną pograć, to oczywiście można grać, jeżeli gram tutaj, to można sojusz. Oczywiście, że nie będziecie klepać i ładnie się jakoś tam, wiecie, jakiś deal zrobimy sobie na spokojnie, bo z widzami to oczywiście jeszcze, jeżeli jesteście moim widzem, to zrobię wam sojusz, a jeżeli nie, to i nie chcecie zostać moim widzem, to oczywiście taka klepa będzie, że wszystkich będę jeździł. <laughs> Nie no, oczywiście sobie żartuję, dobra. Jeszcze raz, ja się z wami żegnam, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie dalej na Facebookach, Twitterach, wszędzie, wszędzie. Tak tutaj sobie możecie robić screeny, jak sobie stoję, bez najmniejszego problemu. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć, bujas!